Wtorek, Krzysztof Stawiarski, zapraszam na Telefakty. Fatalna pomyłka w ostrowieckim szpitalu.
Jako dyrektor biorę pełną odpowiedzialność za to, co się wydarzyło.
Jeden chętny, wysoka cena, czy będzie czwarty przetarg?
Kwota znacznie przekroczyła tą, którą mieliśmy zabezpieczoną w budżecie.
Niektórzy już mają wakacje.
Rok uważam za pomyślny.
Do fatalnej pomyłki doszło w ostrowieckim szpitalu. Temat stał się głośny. Dziś dopytaliśmy, jak do tego doszło, że rodzina została powiadomiona o śmierci osoby, która żyła.
Do fatalnej pomyłki doszło w piątek siedemnastego czerwca w szpitalu w Ostrowcu Świętokrzyskim. Rodzina pacjentki, która przebywa w zakładzie opieki leczniczej, została poinformowana telefonicznie, że osiemdziesięcioośmiolatka zmarła. Gdy najbliżsi przyjechali po akt zgonu, dowiedzieli się, że kobieta żyje. Dlaczego taka sytuacja miała miejsce?
Nie ma wytłumaczenia dla, dla tej sytuacji. A pół roku naszych starań odbudowania, odbudowywania wizerunku zaufania do pacjentów dość takim, no, nazwijmy, nieprzemyślanym zachowaniem zostało to gdzieś tam zniwelowane. Ubolewam, że, że taka, ja, ja jakby mam świadomość tego, jakim wstrząsem dla rodziny jest taka informacja, jakim jest zgon osoby najbliższej, a później no, ta sytuacja, która miała miejsce, kiedy okazało się, że, że ta pani żyje. Więc dla mnie, ja po prostu nie, tego nie potrafię zrozumieć jako człowiek. Jako dyrektor biorę pełną odpowiedzialność za to, co się wydarzyło, natomiast my mamy procedury, jesteśmy przygotowani na takie okoliczności i procedura została złamana. A prowadzimy wewnętrzne postępowanie wyjaśniające. A mamy już protokoły na piśmie. A, i no, w żaden sposób nie znajduję to wytłumaczenia, dlaczego personel pielęgniarski niepredestynowany do tego w żaden sposób, mający, nie, nie mający kompetencji do tego, aby kontaktować się z e, rodziną pacjenta, podjął taką decyzję, aby, aby, aby podjąć ten kontakt i poinformować. No to jest pomyłka w tym wypadku bardzo kosztowna, zarówno jeśli chodzi o tą osobę, jak i, jak i no bo konsekwencje oczywiście ta osoba poniesie. No ale przede wszystkim e, no, konsekwencje, które, które, które pewnie psychiczne, które odczucia.
które rodzina miała w związku z tą sytuacją, są no nie, nie do, do, nie, właściwie do, nie do naprawienia. Tak? Ja nie wyobrażam sobie, żeby jakiekolwiek tutaj zadośćuczynienie, czy mniejsze, czy większe, w jakiejkolwiek formie miało się dziać, zadziać, było w stanie zrekompensować ten ból, którego oni e, doświadczyli. I ubolewam i przepraszam.
O to, kto i kiedy ma prawo zawiadomić rodzinę, gdy umrze pacjent, zapytaliśmy dyrektora do spraw medycznych.
Zgon pacjenta stwierdza zawsze lekarz, tak, w szpitalu. Lekarz przygotowuje dokumentację związaną ze zgonem pacjenta, tak, taką dokumentację wypisową, epikryzę, kartę zgonu, którą odbiera rodzina. I lekarz informuje o zgonie pacjenta telefonicznie rodzinę, tak? Bo dostęp oczywiście do dokumentacji lekarskiej ma, do, do dokumentacji pacjenta z danymi osób upoważnionych ma więcej osób, ale procedura jest dokładnie właśnie taka.
Pomyłka, do której doszło w ostrowieckim szpitalu, była błędem pracownika. Dyrekcja nie podjęła jeszcze decyzji, jakie konsekwencje zostaną wyciągnięte wobec personelu. Sprawa stała się głośna.
Jutro skierowania na badania mogą odbierać panie. To kolejna akcja profilaktyczna w ramach realizowanego przez powiat programu Akademia Pełna Zdrowia.
Czas zadbać o zdrowie. Do tego zachęcają władze powiatu poprzez program Akademia Pełna Zdrowia. W ramach projektu na czerwiec zaplanowano między innymi bezpłatne badania profilaktyczne w kierunku wykrywania chorób piersi. W najbliższą środę dwudziestego drugiego czerwca w godzinach od szesnastej do dziewiętnastej w budynku Starostwa Powiatowego odbędą się zapisy na badanie U S G piersi dla kobiet wraz z konsultacją lekarza specjalisty. Z tego badania mogą skorzystać panie w wieku od dwudziestu do sześćdziesięciu pięciu lat, które nie leczą się w poradni chorób sutka. Liczba miejsc na to badanie jest ograniczona. W ramach Akademii Pełnej Zdrowia organizatorzy zaplanowali szereg działań skierowanych do różnych grup wiekowych. Odbyły się już między innymi zajęcia profilaktyczne dotyczące uzależnień dla uczniów szkół ponadpodstawowych z terenu powiatu ostrowieckiego, zaś osoby po czterdziestym roku życia w maju mogły skorzystać z zajęć ruchowych. O tym, jakie badania, zajęcia i wydarzenia organizowane są w ramach programu Akademii Pełnej Zdrowia, przeczytają Państwo na stronie internetowej Starostwa Powiatowego w Ostrowcu Świętokrzyskim i portalu lokalna telewizja kropka p l.
Zarząd Powiatu Ostrowieckiego ma problem, bo choć chce wybudować stadion lekkoatletyczny przy Szkole Mistrzostwa Sportowego, to trzeci już przetarg pokazuje, że zainteresowanie potencjalnych wykonawców jest małe i drogie.
Pierwszy przetarg na budowę stadionu lekkoatletycznego przy Szkole Mistrzostwa Sportowego w Ostrowcu Świętokrzyskim został unieważniony z powodu awarii systemu na platformie zamówień publicznych. Drugi został unieważniony, ponieważ kwota zaoferowana przez jedynego oferenta przewyższała tą z kosztorysu o sześć milionów osiemset tysięcy złotych. Trzeci przetarg na budowę stadionu lekkoatletycznego nie został rozstrzygnięty.
Kwota znacznie przekroczyła tą, którą mieliśmy zabezpieczoną w budżecie. Powiat ostrowiecki zabezpieczył na ten cel, mówię tylko, tylko o stadionie, kwotę w wysokości szesnastu milionów trzystu osiemdziesięciu tysięcy, natomiast oferta opiewała na kwotę dwudziestu czterech milionów czterystu osiemdziesięciu czterech tysięcy złotych.
Firma, która zgłosiła się do przetargu, zaproponowała o milion trzysta tysięcy złotych wyższą ofertę niż w drugim przetargu. A to o ponad osiem milionów złotych więcej niż budżet inwestycji. Natomiast na remont hali sportowych przy Szkole Mistrzostwa Sportowego oraz Zespołu Szkół Ogólnokształcących przy ulicy Kilińskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim chętnych nie było.
Procedury pozwalają nam na wszczęcie postępowania do połowy sierpnia. Mamy jeszcze czas na ogłoszenie kolejnego postępowania przetargowego.
Powiat ostrowiecki na budowę stadionu lekkoatletycznego oraz remonty dwóch hali sportowych dostał szesnaście milionów trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych z Polskiego Ładu. Aby wykorzystać dofinansowanie z budżetu państwa, możliwe są do zrealizowania dwa scenariusze przewidziane w ustawie zamówień publicznych. Zarząd powiatu może zdecydować się na dołożenie ośmiu milionów złotych i przyjęcie jednej oferty, bądź unieważnić postępowanie przetargowe.
Na razie decyzja nie została podjęta, mamy na to około tygodnia.
Powiat ostrowiecki do otrzymanych środków z budżetu państwa musi dołożyć wkład własny. Brakująca kwota może pochodzić z kasy powiatu, może to być kredyt albo też dotacja od innego samorządu.
Dzisiaj rano wyruszył z Sandomierza trzynasty już transport darów dla mieszkańców Ukrainy, który został przygotowany przez Caritas Diecezji Sandomierskiej. W ostatnim czasie obserwujemy jednak mniejszą aktywność darczyńców, a zrywy pomocowe osłabły. Potwierdzają to również wolontariusze z Ostrowieckiego Punktu Pomocowego.
Coraz mniej osób pomaga Ukraińcom. Taki wniosek można wyciągnąć po wizycie w Powiatowym Punkcie Pomocy Humanitarnej, który działa w Ostrowcu Świętokrzyskim od końca lutego. Hura optymizm, który był na początku, najwyraźniej osłabł.
Jeżeli chodzi o takich darczyńców prywatnych, to jest faktycznie coraz mniej tych osób. To, czym się posiłkujemy, to są jeszcze duże firmy, to są jeszcze pieniądze, które udało nam się zebrać na samym początku ze zbiórek publicznych i, i, i teraz tak naprawdę tą pomoc, którą przekazujemy, w głównej mierze kupujemy, robimy większe zakupy, tak żeby każdy mógł od nas otrzymać to, co jest mu naprawdę potrzebne.
Ukrainki i ich dzieci przebywające w Polsce mogą liczyć na instytucjonalną pomoc państwa.
Potrzeb jest jednak nadal dużo. W magazynie przy ulicy Mickiewicza brakuje nabiału, owoców, ubrań dla dzieci, potrzebne są pieluchy w większych rozmiarach czy letnia odzież dla kobiet.
To też nie jest tak, że wszyscy siedzą i czekają, aż dostaną coś za darmo, tak? Są jednak rodziny, które odnalazły się tutaj u nas, które podejmują różne prace, dosłownie różne prace, żeby się utrzymać, nie, nie na zasadzie takiej, że przyjedziemy i wszystko nam się należy. No ale są też tacy, którzy no, wykorzystują sytuację. To jest dokładnie tak jak w każdym jednym społeczeństwie. Tak samo, te same zachowania obserwujemy tutaj u nas teraz.
W ubiegłym tygodniu punkt pomocy humanitarnej odwiedziło pół tysiąca osób. Punkt czynny jest tylko trzy dni w tygodniu, a zgłaszające się tam Ukrainki mogą dostać pomoc raz w tygodniu.
W zależności od tego, co nam się uda pozyskać na dany tydzień do wydawania, to robimy z tego paczki i każda rodzina po prostu otrzymuje taką samą paczkę, już nie ma na zasadzie, że każdy wybiera to, co jest mu potrzebne, bo nie ma też takich możliwości po prostu. Mamy tego wszystkiego za mało.
Powiatowy Punkt Pomocy Humanitarnej prowadzi Polski Czerwony Krzyż, ale pracują też Ukrainki. Jedną z nich jest Nela, która razem z dzieckiem przyjechała do Ostrowca Świętokrzyskiego z Kijowa.
Okazuję pomoc dla naszych Ukraińców. Tłumaczę, wszystko im mówię, jak to trzeba robić, co brać. No tak samo jak i wszystkie pakuję, rozkładam.
Polski Czerwony Krzyż jako pierwszy zorganizował pomoc i transporty dla społeczeństwa ukraińskiego, opierając się na swoich wieloletnich doświadczeniach. Bez odzewu nawet najlepiej zorganizowana akcja nie przyniesie efektów, a pomoc nie trafi do potrzebujących.
Do Ostrowieckiej Biblioteki zaglądamy często, przyglądając się akcjom promującym czytelnictwo. Wczoraj w roli głównej występowały przedszkolaki.
Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję.
Stefek Burczymucha, bohater wiersza Marii Konopnickiej, lubił przechwalać się i popisywać odwagą. A to jak zakończyło się jego spotkanie z malutką myszką, mogli zobaczyć uczestnicy szesnastego przeglądu teatrzyków przedszkolnych.
Prosimy o przygotowanie krótkich takich scenek, wierszyków pisanych przez pisarzy i poetów dla dzieci, nie tylko polskich, ale również obcych. Natomiast to, co dzieci przygotowują, to już jest... Zostawiamy dowolność, dowolność dzieciom i, i paniom w przedszkolu, ale chcemy, żeby jak najwięcej jakby opierać się o literaturę, piękną literaturę e, polską dla dzieci i nie tylko polską.
Pracownicy Miejskiej Biblioteki Publicznej skutecznie i konsekwentnie promują czytelnictwo. W tegorocznym przeglądzie teatrzyków wzięły udział dzieci z ośmiu ostrowieckich przedszkoli.
Kiedy przedszkolaki oglądały teatrzyki i bawiły się w aktorów, to inna grupa na dziedzińcu przygotowywała się do Nocy Świętojańskiej. O tradycję należy dbać i tradycję należy pielęgnować. Wiedzą to panie z kół gospodyń wiejskich, które przekazują młodym pokoleniom umiejętności, które same nabyły od swoich mam i babć.
Realizujemy taki projekt z kołami gospodyń wiejskich, które funkcjonują obok Ostrowca czy wokół Ostrowca, czyli głównie z gminy Bodzechów. Akurat panie są z koła gospodyń z Magoni i uczą najmłodszych mieszkańców miasta, jak tworzyć z bibuły kwiaty. To jest wstęp do e, puszczania wianków i tworzenia wianków. Też będziemy szczególnie w czwartek e, uczyć naszych najmłodszych, jak takie rzeczy się tworzy.
Piątkowa Noc Świętojańska w Ostrowcu Świętokrzyskim odbędzie się w Parku Miejskim. Chętni będą między innymi szukać kwiatu paproci. Wieczorem przed publicznością wystąpi zespół Daj Ognia. Po koncercie rozpocznie się widowisko Rozpalamy razem ognie Kupały.
Będziemy przypominać o tradycji Nocy Świętojańskiej. Też właśnie zapraszamy na warsztaty. Panie z kół gospodyń będą uczyć już, jak tworzyć wianki, które samodzielnie będziemy puszczać wieczorem. Teatr dla dziecięcy, więc ta, ten, ten park zostanie zamieniony za taki wielki plac zabaw, ale z taką wartością, wartością dodaną, z, z elementem właśnie kulturalnym.
Noc Świętojańska zakończy się potańcówką. Wstęp na wydarzenie jest wolny. Noc Świętojańska przed nami, podobnie jak kolejne zajęcia edukacyjne w ramach cyklu Sobota w Muzeum.
Chcielibyśmy stworzyć warsztaty, ofertę taką warsztatów z pradziejowych dzid. Temat ciekawy, od razu dużo wyjaśniający, czyli chcielibyśmy zaprosić zwiedzających do stworzenia samodzielnie jakiejś broni drzewcowej, czy to oszczepu, czy to włóczni, i ewentualnie później się tym pobawić w, w takie bezkrwawe polowania. Natomiast chcielibyśmy to połączyć przy okazji z obchodami Dnia Ojca, czyli zapraszamy jakby całe rodziny do współpracy, do wspólnego działania celem stworzenia właśnie takich pradziejowych broni.
To jak wygląda tworzenie takiej pradziejowej broni? Jakbyśmy mogli tak w pigułce poznać tę tajemnicę.
No przede wszystkim trzeba pozyskać odpowiednie materiały i surowce. W pradziejach, wiadomo, najłatwiej było wykorzystać po prostu pędy roślinne, czyli jakąś gałąź prostą leszczyny na przykład, czy innego gatunku. No i różne formy grotu, no bo samo drewno penetracji dobrej nie ma. Trzeba było dodać najlepiej krzemienne ostrza, ale także i kościane. Natomiast my zastosujemy taką wersję alternatywną, prostszą, łatwiejszą w obsłudze i w montażu. Jak to zwykle z sobotą w muzeum bywa, u nas zaczyna się to o godzinie jedenastej, natomiast jakby obowiązują wcześniejsze zapisy. Na, na kasy dzwonimy, na rejestrację, umówić się, zakontraktować, gdyż liczba miejsc jest w jakimś stopniu zawsze ograniczona.
Od poniedziałku dzieci i młodzież będą miały wakacje, a od dziś wolne mają seniorzy z U T W. To był dziewiętnasty rok akademicki Ostrowieckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Było nas sto pięćdziesiąt osób, ale zarząd, samorząd słuchaczy i Rada Programowo-Konsultacyjna ustaliła harmonogram zajęć i właściwie zaproponowaliśmy naszym słuchaczom dwadzieścia osiem aktywności. Różnych aktywności, to bogaty wachlarz obejmujący blok edukacyjny, integracyjny i taki blok aktywizujący.
Słuchacze U T W realizują swoje pasje, poszerzają wiedzę, zwłaszcza tę, która jest bardzo potrzebna w dbaniu o zdrowie i kondycję. Od lat są najaktywniejszą grupą w Akademii Pełnej Zdrowia, Akademii Seniora, a także zajmują czołowe miejsca jako publiczność na wydarzeniach kulturalnych.
W tym roku nasi słuchacze mogli skorzystać z warsztatów y, florystycznych i y, od maja wprawdzie to trochę późno, ale dobrze, że tak się też stało, powstała sekcja y, Moje Zdrowie. Także to są te dwie aktywności, które akurat teraz y, nowe doszły.
Ostrowiecki Uniwersytet Trzeciego Wieku przy Wyższej Szkole Biznesu i Przedsiębiorczości jest jednym z prężniej działających w regionie. Wielokrotnie członkowie stowarzyszenia udowodnili, że potrafią nie tylko słuchać, ale i działać. Są aktywni dla siebie i dla lokalnej społeczności. Dziś słuchacze U T W spotykają się również na wspólnym ognisku. Mamy nadzieję, że pogoda dopisze, a co w pogodzie już za chwilę.
Wielkie święto piłki nożnej i prawdziwe sportowe emocje. Świętokrzyskie Orły to największe turnieje piłki nożnej dla dzieci, które odbywają się pod honorowym patronatem sekretarz stanu Anny Krupki. Zapraszamy.
Dzisiaj wydarzają się egzaminy międzynarodowe, egzaminy Cambridge. E, przygotowywaliśmy te dzieci przez całe dziesięć miesięcy, tak żeby dzisiaj poszło im dobrze, a na pewno im pójdzie dobrze. Więc egzaminujemy trzy poziomy: Starters, Movers and Flyers i to są e, egzaminy, które są certyfikowane na całym świecie. A jesteśmy w Centrum Języka Angielskiego metodą Herendora.
Zaczynamy egzamin.
Jak się czujesz po egzaminach?
Czuję się dobrze. Nie, nie czuję się bardzo zestresowana. Nigdy nie czułam się bardzo zestresowana. Normalnie.
No właśnie do, dobrze się czuję po egzaminach.
E, a powiedz mi, stresowałeś się przed egzaminami?
Tak.
Bardzo?
Bardzo. Ogólnie bardzo mi się podobało. Byłem strasznie nakręcony na te egzaminy.
To co, a, a słuchanie też było proste czy trudniejsze?
Łatwe.
Było łatwe. Łatwe?
Łatwe, słuchanie
Super. No to cieszę się.
Odpowiadając na potrzeby rynku pracy i trudnej sytuacji epidemiologicznej panującej na świecie, Medyczna Szkoła Policealna C E S z nową siedzibą na osiedlu Słonecznym czternaście prowadzi rekrutację na kierunki medyczne. Tu zdobędziesz wiedzę od wykwalifikowanej kadry w nowoczesnych pracowniach wyposażonych w profesjonalny sprzęt medyczny. Dbając o własny rozwój i przyszłość zawodową, warto w siebie zainwestować, decydując się na naukę w Medycznej Szkole Policealnej C E S. Zapraszamy do złożenia dokumentów. Rekrutacja trwa.
Kompleksowa rehabilitacja, profesjonalna obsługa, zabiegi dla każdego, dostępność pięć dni w tygodniu, konsultacje fizjoterapeutyczne. Fizjoaktiv Rehabilitacja, ulica Polna dwadzieścia siedem w Ostrowcu. Telefon sześćset jeden dwadzieścia siedem czterdzieści siedemdziesiąt siedem.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. W nocy dziewięć stopni Celsjusza, wiatr trzynaście kilometrów na godzinę, ciśnienie tysiąc dwanaście hektopaskali. Jutro dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza, wiatr dwadzieścia dwa kilometry na godzinę, ciśnienie tysiąc jedenaście hektopaskali, biometr niekorzystny, możliwe opady deszczu.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.